Dzisiaj coś z Azji Środkowej, no a jednocześnie z byłej Republiki Związku Radzieckiego, czyli pilaw uzbecki. Oczywiście pilaw uzbecki może mieć różne dodatki, ale najczęściej ma to taki smak troszkę ostry, troszkę słodki i taki też postaramy się dzisiaj zrobić. Najlepiej wykonywać go z cielęciny albo jagnięciny, chyba że ktoś chce sobie delikatnie na przykład dietetycznie ten pilaw zrobić, to polecam, żeby wziął piersi z kurczaka. Do tego rodzynki, z dwie cebule, czosnek, ze trzy marchewki, ryż, yy, kmin może być, sól, pieprz, paprykę. Ja tutaj też dałem troszeczkę ziół yy, azjatyckich, tajskich, żeby to podkreślić ostrzejszy smak. No i curry, a oprócz tego oczywiście jeszcze olej. W pierwszej kolejności bierzemy ryż, wrzucimy sobie do wody, żeby się troszeczkę odstał i w kostki pokroimy nasze mięso, obierzemy cebulę, obierzemy marchew i również pokroimy. Pilaw przygotowujemy w takim dosyć głębszym naczyniu. Ja akurat w tym przypadku wziąłem, wybrałem woka. W pierwszej kolejności bierzemy, obsmażamy nasze mięso na oleju. Następnie dodajemy cebulę i też ją obsmażamy razem z mięsem. Następnie kroimy czosnek i dorzucamy do tego wszystkiego i w międzyczasie możemy pokroić marchewkę. Dodajemy marchewkę, nasze przyprawy, sól, pieprz, paprykę, curry i te wszystkie przyprawy, które mamy. I musimy jeszcze troszeczkę przemieszać, a w międzyczasie zagotujemy wodę. Następnie wszystko zalewamy wrzątkiem i przykrywamy pokrywką, tak żeby nasza marchewka się bardzo fajnie z resztą wszystkiego, co już tutaj wrzuciliśmy do naszego kotła, udusiła. Czyli tak mniej więcej z dziesięć minut możemy spokojnie dusić tą naszą marchewkę. No i na samo zakończenie przysypujemy wszystko ryżem. Możemy też zalać troszeczkę wodą ten ryż i dodajemy garść rodzynek i dusimy, czyli robi jest taka sama procedura jak w przypadku risotto. Mieszamy, żeby ryż był al dente, przykrywamy spokojnie naszą pokrywką i czekamy, aż wszystko nam się fajnie zrobi, udusi i zrobi wspaniały pilaw uzbecki.